Zaraz was tutaj przywrócę do żywych. Jest nocka. Dobrze. Dobrze, Jacuś. Walka.
Łowca znowu ma rybę. Myśleliśmy, co robić. Ładny?
Wiesz co, chyba nie.
To sam size.
Chyba nie. Chociaż, chociaż, stawia się bardzo. O, ty. Stawia się. O, będzie ładniejszy.
Jakoś czy... Ładny? Nie mogę, ja nie mogę. Prawdę mówiąc, zazdroszczę, ale się cieszę. <laughs> Prawdę mówiąc, zazdroszczę, ale się cieszę. Zobaczcie to.
Cierpliwi zostają wynagrodzeni.
Cierpliwi zostają wynagrodzeni. Godzina jest, panowie, dwudziesta pierwsza dwadzieścia.
Kończy się dzień. Jakieś siedemdziesiątki ruszyły, mniejsze sandaczyki. Dzisiaj mamy plan zostania, zostania do północy.
Zaczyna się nocka.
Zobaczymy, jak to w nocy wyjdzie. No i zastanawiamy się, czy stać na takich blatach osiem na sześć metrów, czy coś płytszego do trzech metrów. No nie wiemy jeszcze.
Czas pokaże.
Czas pokaże.
Słów
<laughs> Udało nam się znowu trafić. dwudziesta druga. Piękny sandacz. siedemdziesiąt cztery centymetry. No wyszedł ewidentnie na, na łowy. No, na żer.
na żer.
Dzień dobry, chłopaki.
No dzień dobry.
Co tam się wydarzyło znowu?
No, no kolejny. Aj. Piękny. Piękny, gruby sandacz. Tylko na razie się nie da rady go
Tak.
ujarzmić.
cztery,
Strasz, strasznie mocny jest.
cztery metry. dwudziesta która jest? Trzecia?
No, coś takiego.
O kurde, ładny.
Ładna ryba.
Andrzejku, nie świeć na niego, bo odbija się w kamerze. O.
Piękna, gruba rybka. Szybkie mierzenie,
Piękny.
ale bardzo grube i mocne ryby. siedemdziesiąt jeden.
siedemdziesiąt jeden. No to pięknie. No to siedemdziesiątki padają tej nocy.
No.
Może przyjdą osiemdziesiątki za godzinę, co?
No i oczywiście co robimy z takimi rybami?
No jak to co? Zabieramy do domu. Wypuszczamy.
Pięknie wypuszczamy.
O!
Poszedł?
Poszedł jak zły.
No to gratulacje.
Super.
Fajny, fajny, fajny wieczór. Tak dzieje się. Atomowe brania tych mniejszych, te duże jakoś tak kurde czasami mocniej zawaldą, czasami nie. Różnie jest.
No.
Ale y, wiemy czemu teraz przyszły te sandacze, nie? Bo co złapałeś?
No leszczyka, kaputnika.
Leszczyk. Leszczyka małego, no.
I tam gdzie leszcze, to tak sprawdza się.
Tak. No to, no to próbujemy dalej. Mamy kolejny.
Już po.
Poszedł? Tak. Kurwa mać. Ale mamy problemy. Dwa kabany nam spadły, kurde, z tego. Hm. No nic, łowimy dalej. Trzy po północy. Tym razem jaskółeczka na obciążeniu takim trzygramowym i kolejny sandaczyk. Taka pięćdziesiąt pięć. Hmm?
Będzie.
Jacuś? Będzie?
Zdecydowanie. Nawet nie wiem, czy nie sześć.
<laughs> Jacek, Jacek do spania.
<laughs> Miara wokół.
Zaraz was tutaj przywrócę do żywych. Jest nocka. Dobrze. Dobrze, Jacuś. Walka. Dajesz. Dajesz, Jacuś. Oj, oj, oj. Za ogonek podpięty, ale duży. Dawaj go. Jeszcze go. Daj. Oj, oj, oj. Dlatego tak walczył.
No ale mały nie jest.
No mały nie jest, no ale to chłopaki ci chyba nie zaliczą. <laughs> Jacek.
Ale która część ogona?
A, ale może...
Bo to już to jest ważne.
No tylnia część ogona.
A to jest zaliczone.
To zaliczone, dobra. <laughs> No to dobra, później mierzymy.
Ale...
Dobra, już go mierzymy.
Ło!
No nie bój się, zostaw go. Zostaw Jacka.
Przestań. Przestań.
Zaraz pójdziesz do domu. Ojejku. No zmierzymy, żeby była proforma. Tu jest zero. O, teraz jest zero. Ile tam ma? siedemdziesiąt. Bo tam się kończy, nie?
Siedem, siedemdziesiąt.
Dobra, dawaj go do wody. To kończymy na razie. Dobra, jest hol dużego sandacza. Przypłynęliśmy szybko, jak mogliśmy sfilmować.
No nie wpinania. Tak. Czekaj, czekaj, bo na razie to ja go podnieść nie mogę.
Ładnie chodzi?
No. Ale waliłbym.
No to czekamy. Pół do drugiej w nocy.
Srebrny. O ty, o.
Przyświeć Jacuś w, w ten.
Patrz, patrz, patrz.
Wygląda to nieźle. O, zaboczek. Ojej, <laughs> ale będzie pamię...
Przysiad.
ale będzie pamiątka.
Przysiad, nie za boczek, tylko przyduszony.
No i kolega takie sandacze łapie właśnie.
Tak, tak. Przyduszony. Dobrze.
Spływamy na slip do bazy. dwadzieścia minut do domku. Pewnie krótkie podsumowanie zrobimy.
I kolacja.
Fajna, fajna noc. No śniadanie może, Jacek.
I myślę, że może to być śniadanie już.
<laughs> Raczej. W nocy trochę trzeba się pobawić z wyciąganiem łódki.
Okej.
Dzień dobry. Znaczy trzecia w nocy.
Dobry wieczór.
Trzecia w nocy spłynęliśmy. Jesteśmy. Jacek głodny.
Tak.
<laughs> Jacek zgłodniał. Ale, ale się wydarzało w nocy.
No.
Chodź, Andrzejku, bo Andrzej, Andrzejek na dwie łódki pływaliśmy w nocy.
Jestem, jestem.
No i co się działo, Paweł?
No co się działo?
Opowiedz.
No.
Masakra.
Nie no, na początku było fajnie, nie? Bo tak pojedyncze ryby gdzieś tam skubnięcia, gdzieś tam tej, zanim zmrok zapadł, no ale jak zapadł zmrok, to, to zaczął
Jak... No właśnie, to jest takie nasze, takie no marzenie było, żeby sobie w nocy na tym jeziorku stanąć i, i poszukać tych sandaczy, nie?
w nocy.
Pierwsze dwa dni z lokalizacja miejscówek, bo to trzeba wiedzieć, gdzie stanąć.
Dokładnie. I, i takie rawki, które żeśmy zlokalizowali, nieduże, na, na górkach, pięknie, pięknie.
Tak, tak. Dokładnie.
Czym, czym dłużej wchodziliśmy w tą noc, no to to było Eldorado.
Tak.
No to było tak, że trzy rzuty, Dwie spinki takich naprawdę ryb, że z pełnego rzutu odjazd, odjazd. Spinka, spinka, trzeci rzut, siedemdziesiątka.
Mhm.
Sandacze tu te duże, to są takie no rocznik siedemdziesiąt, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt jeden, ale co są mocne, to, to już historia.
Bardzo mocne.
Naprawdę grube i mocne.
I grube, prawda?
Tak. Grube i mocne ryby, nie?
Grube. Są czarne, są, są srebrne. Mamy o tyle dobrze, że jest podniesiony poziom wody o półtorej metra i y, tak naprawdę ten zakaz, który jest poniżej trzech metrów, żeby nie łowić, to, to dotyczy się tylko jakichś tam przy trzcinach takich miejsc.
No. Przy trzcinach, przy trzcinowiskach i, i tych, nie?
Te wszystkie rafy to są, to są akurat y, dostępne do, do jigowania, także super, super rzecz. Y, No rozmawialiśmy tutaj z chłopakami y, miejscowymi, no to mówią, że, że za miesiąc już, już ta woda w dół zejdzie, no ale wtedy już zakazu nie ma, no to, no to, no to już po problemie, także yy,
No, dokładnie. No ale te sandacze, no i zlokalizowaliśmy leszcze, tak? Bo miałem jednego kapotnika, no i okazuje się jak zawsze, tak?
no, no to jest na, jest na filmie, tak.
Okazuje się jak zawsze tam, gdzie leszcze i sandacze jakoś się zawsze koło nich kręcą, nie?
Tak, dokładnie. No my mieliśmy z Jacusiem na łódce dzisiaj chyba cztery siedemdziesiątki, dużo pięćdziesiątek, jedną sześćdziesiątkę, yy, a u, u, chłop, u chłopaków to, to chyba więcej było tych siedemdziesiątek, tak?
No. Siedemdziesiątka moja walcząca. No siedemdziesiątek było z pięć czy sześć, no takie sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiątki.
No. Kilka, kilka holi się udało nagrać.
Ale nawet te pięćdziesiątki, sześćdziesiątki, one są tak mocne, że, że to jest nie do wiary. Każda, ka, każda ryba kopie i to strasznie, nie?
Kopy dają, nie?
No.
No, a problem był, że na rafach musieliśmy yy, co chwilę zaczepy wyciągać, bo to
No i, i, i to było to, że na wodzie na przykład tam te cztery metry napływa się w nocy, żeby odczepić, bo, no bo szkoda jednak tych przynęt, a da radę z drugiej strony ją odszczelić i te ryby się w ogóle tego nie bały.
w ogóle się nie bały. I nawet się przy ostatniej rybie teraz o wpół do drugiej w nocy śmialiśmy się, że wyszliśmy z zaczepu, już, już głupawka nam się włączyła, darliśmy się tam i tak dalej, a, a odpłynęliśmy i w pierwszym rzucie Paweł wyciągnął,
Nie bały się. Zawracało się, rzut i branie. No. Tak.
Mimo płytkiej wody, nie?
wyciągnął y, sandacza, także one, a jak napadały na rafę, to po trzy gdzieś te duże, nie?
Tak, tak.
Były trzy takie strzały, bo zaczęło się ode mnie z Jackiem, że mieliśmy trzy takie, jeden wyciągnięty, znaczy dużo spinek jeszcze mieliśmy, trzeba powiedzieć, i odjazdów.
I to te, i, i tak. No bardzo dużo, bardzo dużo.
No to to, to, to bolało, ale rekompensowały te wyciągnięte ryby.
No. I to tak fajnie było, bo zaczep odszczelony, zaczep odszczelony, wychodziło się z tego kamyczka ostatniego, jeden ruch korbką, bum, uderzenie, nie?
No. Tak, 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 tak.
No i to... I czekały, czekały za tymi kamykami pięknie.
Później się przestawiliśmy z Jackiem jeszcze na y, jaskółki z sześciogramową główką, ale z hakiem długim, takim sześć zero siedem zero i też siadały.
No. Ogólnie, ogólnie dobrze było lżej, dziesięć gram taki i w dół nawet po obciążeniu, nie?
Tak, tak, nie, nie skakanie główkami dwudziestogramowymi, tylko na lekko, bo to im więcej, tym lepiej.
No. Bo się...
Rozpoczęliśmy sandaczowanie, no i rybki na razie tego rozmiaru. Około pięćdziesięciu, nie? I czekamy na te duże. Już. Wstajemy.
Tak jest.
No, wypił się.
Zaczęło małe, małe.
Chyba się zaczęło, nie? Ten walnął mocno.
No już agresywnie.
O, ten już jest...
Już tak.
Ten większy, nie?
No, oby zwiększały się.
Tak, no to, no to dobrze. To znaczy, że weszło.
Tak.
Proszę bardzo. Fajnie.
Tak. O, taka ryba.
Mhm. Ładna. Złota.
Ja nie wiem, co to jest, bo to jest taki...
Co tam, Paweł?
Nie wiem, no z pełnego rzutu coś... Nie było prawie brania, takie jakby przytrzymanie i... No i holujemy.
Dobra, to mów kiedy podbierak. Jeszcze daleko jest, nie?
O, tak. Ale od razu zaczął ładnie pompować.
dwadzieścia minut, nic się nie działo. Ciężki?
No to jeżeli, jeżeli jest dobrze zapięty i ten, to powinny być ciężka ryba.
O kurde.
Czekaj, czekaj, idzie z drugiej strony, wiesz?
Tak?
No.
Ja coś zapal halogen. Przedni, przedni. Albo, albo ręczny. Pięknie. A chyba jest większy niż te wczorajsze. Zajebiście.
No patrz, patrz, patrz.
Patrz, jaki kurde wir. Zobacz.
Nie jest duży.
Co? A co? Zaboczek.
Nie.
Tak. Tak.
No to kurde.
No.
Dlatego przytrzymanie było.
No ale przynajmniej ładne ujęcie masz.
No ale coś jest, no. Jest.
No jest zachód ładny.
Po pięciu minutach. Ja pójdę, Darek, naprzód, żeby ci podebrać dobrze.
Dobra.
W razie.
Chyba szpulę muszę puścić.
Popuść, popuść mu, popuść mu. Darek twierdzi, że sandacz.
Branie normalnie jak przyiwanił. Rewelacja. Uwielbiam takie brania. Uwielbiam. Sandacz, sandacz, sandacz.
Sandacz. O, mamy sandacz. Piękny sandacz. Brawo dla łowcy.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Zwinięte? Paweł?
Tak. Nie. Oj tu. Tomuś właśnie holuje rybkę piękną.
Kurczę, wiecie co?
No.
Nie wiem, czy to jest za bok nie wpięta ryba, bo jakoś...
Dziwnie idzie.
Albo za ogon. No nie mogę jej nic zrobić.
No może ten z tych większych.
Co?
Ojej. No.
Dziwnie bardzo powiem. E, ładne.
Tak?
Grube, no.
One są waleczne.
siedemdziesiąt.
No wreszcie.
I jeszcze ciężki.
Super.
Przyszły.
Oby, oby, oby.
Ale zmiana na jaskółeczkę, słuchajcie.
No widzisz.
trzygramowe obciążenie.
Ile?
trzygramowe.
One to lubią.
Już pokazuję.
Pięknie.
No, śliczna rybka.
No to łowimy dalej, bo przyszły chłopaki.
Dajemy. <laughs> Hej.
Nieduży, nieduży.
Może nie będzie potrzebny podbierak.
No chodź tu, pokaż się chociaż.
E, ładny, no co chcesz?
Eee, e, ładny, ładny.
Wariat.
Lubi skakać.
No. Ładny.
<laughs> Lubi skakać.
Oj, trzymaj podbierak. Nagrywam.
Ale złociutki.
No, pięknie. O, jak świeci. Piękności.
Ha.
No zobaczcie. Do wody wraca.
No taki z pięćdziesiąt pięć może, nie wiem.
No. Już nie liczymy, bo nam się nie chce.
No i co chłopaki, macie wiarę dzisiaj, że coś wyjdzie?
Nie tutaj.
Nie?
Gdzie indziej tak.
Tak?
Ale tak mi się zdaje, jak są małe, pod rząd dwa takie po czterdzieści niecałe centymetrów, to, to tych dużych może nie.
Aha. O. Ale dzisiaj było słońce, lekki wiaterek i strasznie mało brań. Pojedyncze sztuki.
Jeszcze chwilę, bo to trzeba będzie gdzie indziej szukać. Tak przynajmniej mi się wydaje.
No. Wczoraj w nocy trafiliśmy ryby, ale tylko na napłynięte, czyli trzeba było je znaleźć. Tak jakby nie żerowały, nie chodziły stadami w nocy. Zmarzliśmy, bo się ochłodziło, dwa trzy stopnie w nocy było. Dzisiaj trochę cieplej. No i zobaczymy, co się okaże. Teraz chłopaki złapali dwa kruciaczki, wcześniej jakieś tam czterdziestki, pięćdziesiątki. Ja szczupaczka sześćdziesiąt pięć. Ale nie ma dużych. A kogo dzisiaj spotkaliśmy na, na tym, na obiedzie?
Mówisz o tym Niemcu?
Dwa busy Niemców. <laughs> Mięsiarzy, chłopaki, kurde, rozstawiają zestawy.
Niemciarz.
Siedem wędek dookoła na świeżą rybkę, tak? Na, na świeżą rybkę. No i pokazywali nam zdjęcia. Szczupaki, ten, sandaczy dziewięćdziesiąt dwa, cały stół siedemdziesiąt.
Pojedzą.
Pokot jak na polowaniu.
Pojedzą. No, ale wiemy, że w takim razie pływają tutaj te, te dziewięćdziesiątki. Widzieliśmy na zdjęciu i dwa dni temu były złowione. Akurat wtedy, kiedy był dobry.
No ale to wtedy nam też te siedemdziesiąt.
Tak, ładnie nam wtedy brały te siedemdziesiątki, no. No, ale fajnie, że wiadomo, że są takie, nie? Że, że widzieliśmy na zdjątku. Czy żyje, to chyba... Chyba już nie. Mamy kolejną rybkę. Ale jakoś dziwnie idzie, Jacuś.
Mhm.
Nie? Podpięta chyba, nie? Tak. Ale duża ryba. Już. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wow, to...
Duża ryba, no.
Poszła.
Co? Kurde. No nie dałem rady, z ogona, kurwa, wiesz.
Co sandacz?
Duży sandacz, za ogon wpięty, wiesz?
Pięty?
Co?
Za ogon?
Za ogon, tak, dlatego ciężko było podebrać.
Zaraz wróci z powrotem na haka. <laughs>
Nie mogę, bo ja wolałem silnik wyłączyć.
Jasne, jasne. To my podpłyniemy zaraz.
Dobra, czekaj, włączyłem.
Aż taka duża?
Nie wiem. No nie mogę tego podnieść.
Kurczę. Ale piękny hol. Szkoda, że ja tam nie jestem, a ty nie kręcisz. <laughs> O, patrzcie, zupełnie inne światło jest teraz z tej strony. Paweł, trzymamy kciuki.
Wyciąg, wyciąg podbierak? Strasznie mocne te ryby są.
O kurczę. Aż śmieciarki przychodzą.
Odjeżdża.
Ale rybsko.
Teraz. Kurwa, podhaczony.
Podhaczony.
Podhaczony. One, kurde, najeżdżamy na nie.
A. Ajajaj.
To już druga ryba taka. I dlatego tak...
No ale hol niezły. Emocje były.
Ale emocje były. No i kawał rybska.
Siedemdziesiątka?
Będzie.
No to nie dziwne, że...
siedemdziesiąt pięć.
Pięknie. No dobra, dobra. <laughs> Bo nie wiem, czy wiecie, dwa centymetry wygrywam z Pawłem w top trzy. Strasznie spięty jest.
Przez chwilę tylko wygrał.
No.
Nie widzisz, jak chodzi po wodzie.
Myślałem, że ty jesteś efektowny.
Ja jestem efektywny.
Poświecę cię, zobacz, będziesz jak w teatrze. Jak Marlon Brando sandaczowy. Co tym razem, Pawle? Jaki to, jak, ja, ale jaki wymiar?
Sandacz, sandacz. Taki koło sześćdziesięciu paru. O!
Pięknie.
No i jest następna ryba.
Gratulacje. Gratulacje. Co cię przeraziło, Jacuś? Gdzie my byliśmy, powiedz?
Przeraziło mnie to.
Co cię w nocy przeraziło?
W nocy przeraża mnie schodzenie z łódki w gumiakach i szukanie slipu.
W gumiakach. Do? Nie slipu, tylko miejsca, gdzie można iść do toalety.
No dobra, dobra, chciałem być
A słuchajcie, tutaj jest takie warunki, że yy, przy slipie jest toaleta czyściutka i na plaży miejskiej jest super toaleta i się pytam Jacka, czy czysto w nocy, bo dzisiaj było bardzo dużo ludzi i czyściusieńka, Jacek mówi, nie?
naprawdę czysto. Tak, naprawdę bardzo czysto, zadbane.
Wo trzy kabiny na plaży, wyobrażasz sobie w Polsce w niedzielę wieczorem, po, po dniu takim? Bo dużo ludzi na plaży było, nie? A tu nie ma nikogo do sprzątania.
No, no nie, na pewno będą sprzątać jutro.
A było dużo młodzieży i mówię, kurde Jacek, na pewno tam będzie... No a jest super, także warunki... Do...
Naprawdę godne polecenia miejsce, zadbane, ktoś o to widać, że dba.
Dokładnie. Dwa. Teraz płyniemy sobie na kolejną miejscóweczkę. Chłopaki zostali na miejscówce tej sandaczowej, bo była przerwa w braniach. No i, i będziemy się zdwaniać z nimi.
A myśmy mieli przerwę techniczną.
Techniczną teraz mieliśmy, <laughs> ale jaki zadowolony od razu.
Tak.
On jest z drugiej strony.
Kolejny hol. Jesteśmy tutaj trzy łodzie.
Nie zapinaj go. Ale będzie siedemdziesiąt, nie będzie.
Nie będzie?
Może nie, siedemdziesiąt będzie.
Całe szczęście. <laughs> Całe, całe szczęście, widzowie.
Tylko nie, nie dużo ponad siedemdziesiąt.
On na pewno ma sześćdziesiąt dziewięć, jak tak mówi.
Popatrz się.
Pokaż.
sześćdziesiąt siedem będzie miał.
O Jezus.
Nie ma jak kolega złapie dużą rybę.
Jest radość
<laughs> I jest,
Ale uczę się od najlepszych, czyli od ciebie.
i jest radość na łodzi.
sąsiada.
Andrzejku, pilnuj go tam z tą miarką. Na co ci wziął teraz?
A ja skółkę.
Jaskółeczkę?
Tak.
A branie było czy nie?
No, normalne takie książkowe.
Ojej. Jacuś, opowiedz widzom, co nam się skończyło.
No. Skończyło nam się paliwo, a zapomnieliśmy zabrać wioseł. I tak sobie dryfujemy już czwartą godzinę. Nie no dobra, żartuję.
No.
Od dziesięciu minut płyniemy na elektryku.
Dobrze, że chłopaki dopiero wyciągnęli łódki. I że blisko się skończyło paliwo, nie?
To dokładnie.
Rano zapomnieliśmy sobie zalać i tak z... mieliśmy piąteczkę rezerwy. No i ta piątka wystarczyła przez <laughs> pewien czas, ale no mogła jeszcze, kurczę, tutaj pocz- poczekać mogła chwilę, nie?
Tyle brakło, no tyle brakło. Hmm.
Dobrze, że ta dziobówka jest. No i dobrze, że koledzy są. Na pewno by byli zadowoleni, jakby łódki musieli zrzucać drugi raz. Co?
No.
O drugiej w nocy zziębnięci. No ale już jesteśmy. Całe szczęście. No, odcięło brania. Odcięło brania tak koło północy. Te sześćdziesiątki wszędzie tak. Byliśmy jeszcze w kilku miejscach i nic nie było. Płyniemy sobie do domku i zrobimy jakieś tam podsumowanie, może małe, albo jutro. No to nara.
No dawaj.
Dobra. Jest ładne uderzenie. No i coś, coś fajnego. Andrzejku, jedziemy nocne. Aj. No ładna ryba, ale myślałem, że coś fajniejszego. Ale nocny sandacz. Wieczorny. O, taka sześćdziesiąteczka. Pewnie. Albo sześćdziesiąt parę.
No.
No super. Cieszy.
Dobra. Wyłączę, nie?
No.
Rozpoczynamy nasz ostatni wieczór. Jesteśmy tu w trójkę. Mamy dwie godzinki łowienia. Zobaczymy, czy wyjdą rybki. Jutro trzeba rano wyjeżdżać. Zobaczymy, co się stanie. Na razie wychodzą takie rybki. Co się, Jacek, stało? Przyszły?
Przyszły. Nadszedł wieczór na jaskółkę.
Na co wzięły? Na jaskółeczkę. Ile gram tam jest?
Osiem.
osiem gramów. Bez dozbrójki. Piękne, siedemdziesiąt dwa. Gratulacje, Jacuś.
Bardzo dzięki. I co?
No, piękny. Zaraz go wypuszczamy i łowimy dalej.
Tak jest.
I tak wyglądają nocne manewry na wodzie.